Także cześć, witajcie oczywiście w kolejnym odcinku. Jest to bodajże odcinek 7 z Far Cry'a. Dość też długo odcinka nie było, bo pierwszy, no znaczy jak można po mnie zauważyć, może to nie jest widoczne, a po głosie słychać, jestem chory.
We've been hiding for long enough.
Gorączkę się udało zwalczyć tabletką przeciwbólową. Zacząłem brać antybiotyki, więc z głosem trochę będzie tak, mówiąc krótko, nieprzyjaźnie. No chyba że w ogóle żadnej różnicy nie ma, to ja was tylko informuję.
Biovida.
Odcinka nie było długo, bo ostatni odcinek był 4 dni temu, czyli 1 stycznia w nowy rok. Planowałem, że dziennie będą te odcinki od 1 stycznia, no ale niestety, jak mówię, zdrowie się posypało, się zachorowało.
Suerte.
Też nie byłem 4 lata chory, także no, kiedyś musiało to przeziębienie nadejść. Wobec tego przychodzę do was z kolejnym odcinkiem. Nie obraźcie się na mnie, ten odcinek nie będzie na pewno odcinkiem długim. To będzie odcinek taki jak wcześniej był, po 30 minut czy tam ileś. Po prostu nie mam siły, jeśli chodzi o głos, gadać cały czas, nic nie mówię, czy przy domownikach, czy ten i tak mi jest dobrze. Tutaj jednak przez te 30 minut będę narażony na rozmowę, będzie mnie na pewno dusiło, kaszel i tym podobne, etc. Także moi drodzy, lecimy sobie, aż mnie nawet gardło boli. Lecimy sobie z misją pod tytułem, no myślę, że Nowa Rewolucja.
What are you looking at?
I've got our next move.
Pójdziemy sobie do El Tigre.
Those medical supplies will put a lot of guerrillas back together. Gracias. Lucky appreciates them too, even if she doesn't show it. And bringing La Moral was smart. This camp needs young blood. Shakes things up. Now we need to work on Lorenzo. Half the abuelos out there hang on his every word. Honron said Lorenzo should visit a BioVida facility. But getting Lorenzo to do anything is like pulling a tank through the mud, sideways. I'm going to give him a little reminder of what we stood for. And you are going to bring the BioVida to him. All you got to do is tiptoe in, take photographs of anything suspicious, and get out. For a so-called research facility, they have way more guns than lab coats down there. They're hiding something, Baby Tigre, and we're going to slap Lorenzo in the face with whatever it is.
Nie wiedziałem, że oni mają telefony, ale w sumie jak mają tak statki wyposażone jak Castillo, no to okej. Operacja obraz warty 1000 słów, ranga 4. Tigre, te obrazy są warte 1000 kłamstw. W zasadzie nikt nie wie, co się dzieje za murami placówki Biovida. Jeśli Jonrun ma rację, to reżim Castillo robi coś potwornego ze schwytanym paria. Zdobądź dowody fotograficzne, żeby można było pokazać je Lorenzowi. No i oczywiście trzeba zaakceptować tą operację.
Hope you have good camera skills.
No, jak w poprzednim odcinku mówiłem, że podoba mi się ta kamera trzecioosobowa, tak powiem szczerze, że średnio mi się ona podoba.
What do you kids say? No filter?
Mamy kilometr do celu, więc się przelecimy.
Tutaj nas nie obchodzi ta wzmianka. Dobra, polecimy sobie na tam, gdzie się bierze samoloty. O, helikoptery znaczy. Tam jest helikopter. Psa mamy, także być może i pies z nami poleci. Jak możecie zauważyć, mamy nawet nowy wygląd kamery.
Dani. Dani, vamos.
Zawsze to coś pomoże i usprawni.
Smells like old.
I będzie lepiej wyglądało. Coś tam może migać, bo ja green screena nie mam. Zrobiłem takim jednym pluginem, więc no musicie mnie zrozumieć. Czy pies wejdzie do nas? Nie wlatuj zastrzeżoną przestrzeń, okej. Kombinezon szybowane to najlepsze rozwiązanie, które pozwolą ci przetrwać. No, ogarniemy to. Myślę, że to ogarniemy. Swobodny widok. Pies jest z nami, czy nie ma go? Nie wejdzie chyba z nami. A trochę tak sobie, no. A dobra, na spacji to było chyba, lecieliśmy tak. No to ja mogę powiedzieć, że te głupie sterowanie z tym helikopterem. Mnie się nie podobało one. Jak na Far Cry'a to mogliby bardziej zrobić zaawansowane. No ale wiadomo, że no nic nie zrobimy. Tak to jest, tak to jak to wygląda, no to ważne, że Far Cry w innych rzeczach nadrabia.
Yourself. What is your operating number?
A la pinga.
Okej. Na ostrzał się narażemy. Ale tutaj nie ma jak inaczej przelecieć. Z tego co widzę, to już do nas strzelają. Dobra, wychodzimy.
Mierda!
Dobra, trudno. Samolot poszedł się walić. Głupio tak trochę. Dziwnie to leci, nie mogę sterować do przodu, żeby szybciej poleciała, albo coś, tylko tak dziwnie.
Baby Tigre, while you're at the facility, there's someone I want you to look for.
Who?
Her name's Gabriela. She's a girl from the fishing village.
Dobra, zabiłem ją.
Used to bring us food and supplies.
Weźmy konia, chodź tu, chodź tu, kurde.
Lorenzo used to tease her for her tattoos and her crazy hair colors.
Weźmy tego konia. Ło cholera.
We loved her visits. Until one day she told us she had some good news and said she'd be leaving Yara.
No to jest jakieś, widzę.
That was the last time we saw Gabriela.
Koń się nie obrazi, jak się nie z nim przyjedziemy.
My neighbor thought he saw her at that BioVita place.
Przecież. Do koniowozu. A nie będziemy żadnych koniów dostarczać.
Tattoos and colorful hair. I'll keep an eye out for her.
Gracias. I'm worried something terrible has happened.
<clears throat> Musimy zbadać placówkę. Dobra, cyk. Ła, ale żeśmy polecieli. Dobra. Musielibyśmy wziąć sobie z... Broń musielibyśmy sobie wziąć z tłumikiem. To jest chyba ta broń z tłumikiem. Tak, to jest ta broń z tłumikiem. Dobra.
Now, K9000.
Niech go se tam.
Over here, K9000.
Robienie zdjęć, przeszukaj dowodów w placówce, użyj X-a, żeby wyciągnąć telefon, skieruj go na cel i wykonaj zdjęcie. No i dobra. A nie wiem, nie możemy rozwalić głośnika, szkoda. Muszę słuchać reżimu tego oto gościa, no niestety.
K9000.
Niech go se tam zarąbię, ten psiur.
Exterminate.
My sobie obejdziemy naokoło, myślę, żeby tutaj nie było potem, że pełno wrogów, a pełno mamy. Dobra. Tam ją zabił ten pies.
Back.
Z tego co widzę. No na razie widzę cisza. Ale to jest bodajże cisza przed burzą. Także nie ma co. Pójdźmy sobie jeszcze tutaj. No z tego co widzę, to nic nie widzę. Czyli, że ludzi po prostu nie widzę.
Better watch myself here.
Tu coś możemy przeczytać. Poziom toksyczności wody w okolicy osiągnął najwyższy wynik w historii. Jeśli nie przerwiemy wrzucania tam odpadów, zagrozi to istnieniu wszystkich wiosek w dowolnym biegu. Będziemy musieli zmienić wyniki testów, albo znaleźć inne rozwiązanie dla tych obiektów. No jakby to mnie nie obchodzi. Dobra, weźmy sobie leki, zawsze nam się przydadzą. Tam jest chyba gość, z tego co widziałem.
Mátalos.
Niech sobie pies zaatakuje. O, tutaj mamy dwóch gostków. Super. Pies zawalił z tego co widzę już.
Go get him, perrito!
Teraz tego. Ja tego po lewej tu odstrzelę. No i dobra. Już jest po.
Come back, boy.
Wszystko fajnie.
Go!
Niech sobie go tam bierze. Idziemy tutaj do góry. O, tu coś jest. Wyłącz alarm. A musimy trzymać to, dobra. Znaczy ogólnie to bym mógł to rozpieprzyć, nie? Ale... Okej.
Kill! Kill!
Niech pies tego, kurczę, uwali. A co? Fajne doświadczenie, co? Żeby pies każdego ubijał. A jak? Piesek leci.
Ale jak pies tu wparuje, to już będzie po gościu. Patrzcie teraz. No i po gościu, i super, nie? Interakcja, dobra. Otwieramy, ale nie wiem co. Aha, że woda poszła, okej. No i dobra. Teraz tam trzeba zejść.
What the fuck is in the lake? Binga. So many.
O matko.
Pa'l carajo.
Tyle ludzi zabitych.
So many dead bodies in the water.
Zrobić zdjęcia muszę zrobić, okej.
Binga. So many. I think I'm going to be sick.
Dobra, mam jedno.
Castillo, you fucking monster.
Schowaj.
I need more pics.
Dobra. Przejdziemy tak? O, wspinać się, dobra, idzie. Dobra, idziemy jeszcze tam naprzód, gdzie mieliśmy iść. Weźmy metal. Dobra, na spokojnie.
Those look like cages. But for what?
Tu ktoś jest. Ktoś tutaj jest w pobliżu. Tu można wejść, okej. Tutaj trzeba iść.
These people are... Damn it.
Niech pies go tam. Tu też trzeba zrobić zdjęcie.
What the fuck are they doing to these poor people?
Jeszcze jedno zdjęcie nam potrzebne, okej.
I need more pics.
Coś tutaj. Aha. A, to weźmy sobie. Aha, alarm włączyli. A, dobra. Cyk, dobra, mamy.
Watch your head, Danny.
Dobra, musimy tego ubić. No kurczę. Wiecie co zrobimy? Cyk! Jeb, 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 jeb. Ale poszło. Ech, nie to, dobra. Dobra, to poszło. Zaraz reanimujemy psa. Dobra. Mamy reanimacja psa. Git majonez. Przeładujmy sobie. O kurczę.
Outside that building! Now, K9000!
Dobra. Dobra. Cyk, mamy go też. Pies chyba sobie życie regeneruje, nie wiem jak to się ma. Dobra, cyk. Full auto. Tutaj widzę, że za murem też są jacyś. O kurde. Jeb, konia też, a co? Jak wszystkich, to wszystkich, nie? Jak to mówią. Dobry. Helikopter se tu już tutaj. Dobra, cyk. Chodzimy teraz naokoło. Jeszcze jedno zdjęcie będzie trzeba zrobić, ale to zaraz. Idziemy sobie zobaczyć, czy jeszcze tutaj ktoś czyha na nas. No pewnie, że czyhają na nas, panowie. To jest ktoś od nas? Nie, to nie jest nikt od nas. Dobry. Dobra, cyk, pięknie. Przeładujmy, cyk, dobra. Co pozbierajmy od nich? Dobra, jeszcze wysilimy tutaj kilka rakiet. O Jezu, ale rozpieprzyło. Nie będę nawet mówić. Dobra, lecimy teraz tam, gdzie mamy lecieć. Co to kurwa? Spierdalaj. A tutaj nie przejdziemy. Co to jest? Karta, wymaga karty do placówki. A, tu nie mamy karty. Trzeba ten alarm wyłączyć, dobra.
Being so many.
A wypieprzymy go. On nam niepotrzebny. Dobra, i lecimy teraz sobie tam. Kurczę, przejdź mi. O, dobra. Chyba tu do góry musimy wejść. Coś mi się wydaje.
Sounds came from in there. I've got a bad feeling about this place.
Dobra, zejdźmy tu na dół. Musimy tam wejść po prostu do środka. O, tu jest wejście. Tylko że karty nie mamy. W tym jest najgorszy problem.
What is going on here?
A kto tu ma kurczę kartę? Amunicja nie. Zabierze leki. O, on ma kartę. Dobra, mamy kartę. Teraz można wejść sobie.
What is going on here?
Musimy tutaj przejść. Cyk, dobra. Na kartę, cyk. Czytaj. Zgubił swoją kartę, leżała na ziemi, zgłoś się do mnie. Okej. Czyli musimy iść jeszcze gdzie indziej.
O matko bosko. Dobra, git majonez. To możemy sobie tutaj wejść. Tylko że tutaj nikogo nie ma? Nie, nie ma chyba. Chociaż pisze początek walki. Aha, bo dobra, bo tam dojechali. Zaś na przody przyjechali. Dobra, musimy tutaj wejść. Tylko jak tu się wchodzi? Chyba tutaj, o, do góry. Tak, tak, od góry.
All this bullshit about treating cancer.
Uuu.
What are they doing to these poor people?
Dobra, to co? Musimy zrobić po prostu zdjęcie, cyk.
This should be enough to convince Lorenzo.
Dobra. Nie mogę do nich strzelić. Trochę słabo. Dobra, idziemy psiaka uratować zaś, bo ktoś go zastrzelił zaś.
El Tigre, I got the pics. You won't believe what those ones are. It's horrific.
Oh, I believe it. But it's Lorenzo who needs convincing. And what about Gabriela?
Tu gdzieś biegła, tu gdzieś biegła.
I don't know what to tell you.
Dobry.
She's gone.
Dobra.
I had a feeling. Okay, get those photos back to camp.
<clears throat> Uratujmy psa.
It's time for Lorenzo to wake up.
Autem chyba nie mamy jakim jechać, to jest w sumie zepsute. Więc widzę, że tutaj nie ma czym jechać. Ale tam nam auto spieprzyło, kurczę, z drogi. Ale to jakieś specjalnie auto, to zaraz spokojnie jakieś auto sobie ogarniemy. Albo nie, możemy swoje wziąć.
Let's grab a ride.
Bryka jest w drodze. I sobie pojedziemy. Tu jakiś traktor nawet jedzie, proszę bardzo. Dobra, wychodź, wychodź.
Keys are in the ignition. Don't wreck yourself, okay?
Chłop na fermę wraca. <laughs> Dobra.
Let's go, K9000!
Wsiądź na fotel, dawaj psa. Tutaj również. Dobra, wyłączmy te radio, bo za ostatnim razem to miałem prawa autorskie. A mi się nie chce w edytorze, że tak powiem, wyłączać, znaczy wyciszać wszystkich rzeczy, nie? To jest trochę takie bez sensu. Dobra, wracamy na jednostkę. Na jednostkę, tak, tak. No dobra, to jedziemy, ale nam widzę, że nie zaznaczyło, czyli musimy tak orientacyjnie po swojemu jechać. A ja pamiętam, że ostatnim razem właśnie podobnie tak jechałem. I kurczę blade, to chyba było tu? Tak, to było tutaj. Tą stroną właśnie jechaliśmy. Tak, tu była po prawej właśnie ich ta jednostka, dobra, to jedziemy dobrze. Dobra, trzeba go trochę prześcignąć. O kurczę blade. Ło! Dobra. Je, przydupił tam. Także dobra. Wszystko spoko.
Zaraz będziemy na miejscu. O, myślę, że taki krótszy odcinek też wam się spodoba, nie będziecie narzekać, jednak no chciałbym prosić o wyrozumiałość. Odcinki do standardowego modelu, czyli do tych dłuższych, nadejdą. Na spokojnie, nie chciałem psa przejechać, dobra. Nadejdą, tylko jak wyzdrowieję, nie? Żebym trochę, kurczę, zdrowszy był, bo się czuję naprawdę fatalnie, wam powiem, a nie chcę też nagrywać odcinków, jak się fatalnie czuję. Ale nie mogę sobie po prostu, że tak wam powiem, nie? Dać pozwolić sobie na to, że tak dobra aktywność jest, tak jest wszystko odbudowane, a nie dawać odcinków, nie? Dlatego ten odcinek nagrywam tak z przymusu, ale nawet fajnie mi się grało, także to nie jest tak, że z przymusu i mi się nie chciało, bo chciało mi się zagrać Far Cry'a, bo nie grałem troszkę. Także na spokojnie, nie? Także na spokojnie, mnie się podobała ta rozgrywka. Się nawet aż tak źle nie czuję, więc może i nagram drugi odcinek. Tylko nie wiem, kurczę, jak tam na górę wejść znowu. Zaś po tych Karpatach trzeba tam wchodzić do góry. No to tam w te gęste lasy trzeba iść. No dobra, spróbujmy. Spróbujmy tak przejść. W sumie to nie jest Red Dead Redemption, że nas z góry zwali. No to możliwe, że może i wejdziemy normalnie tutaj. Powinna tu być jakaś ta kotwica z takich, nie? Wiecie, o co chodzi? Co do góry się nią wspinałem. Ona by mi tu naprawdę teraz pomogła. Oj, to jest do naprawy czegoś, ale to ja nie chcę. A jak to teraz włączyć? Dobra, nieważne. Oblecimy sobie naokoło najwyżej, żaden problem. Będziemy tak tu trochę po lasach krążyć. Ale tu się tam nic nie stanie. Jak to mówią, co nas zabije, to nas wzmocni. No tu też nie wejdziemy. Chyba że po tej skale, ale to wątpię. A, nie wejdziemy. Trzeba schodzić. Kurczę, trochę słaby dojazd jest tutaj, bo zaznaczyłem na samochodzie, a samochód mnie nie chce Bo po tych nie idzie wejść, nie? Są za cienkie. No bo na samochodzie zaznaczyłem, a GPS mnie jednak tak poprawnie nie doprowadził. Tu jest tyrolka, ale z tej tyrolki to ja tyle będę mieć co wcale. Ona mi w niczym nie pomoże. No nie, na razie to obchodzimy naokoło. Się zastanawiam, czy się nie powinienem nazywać czasem nie dość, że Jumanji, to jeszcze Tarzan, nie? Bo trochę tak po tych sferach tutaj krążymy i krążymy, ale chyba co za tym idzie, nie wejdziemy tak szybko tutaj.
No, obchodzimy to naokoło, no trudno. Obejdziemy naokoło, ale już wtedy nie będzie żadnej straty. To jest gdzieś tutaj u góry. O, dobra, już widzimy trochę przyjście, zajście. No, będzie trzeba tutaj zejść. Co ja mogę poradzić? Tu może tak wejdę. O, żeby się nie zabić czasem. I chyba się zabiję. A jednak nie. Dobra, spoko. Wszystko spoko, tylko ja... O właśnie, kotwiczkę mamy. Dobra, i git, jesteśmy uratowani. Także sobie możemy troszkę iść. O, dobra. Już jesteśmy prawie u góry. Oj, cyk, nareszcie. Już jesteśmy u siebie w obozie. Pies tam nie nadąża za nami, no ale to tam wiadomo. Pies nie umie skakać po skałach. Lecimy sobie do naszego, tak powiem, najstarszego wodza w tym obozie.
Feels like things are happening.
O, aż sobie usiadł na fotelu.
We were just kids, El Tigre. <laughs>
Lorenzo, I took pictures of that place Horon was talking about. You swipe to the left.
They look free to you.
Mierda.
This is where Libertad and La Moral are fighting. You can hate us, but at least we're doing something about it.
No one deserves this, Lorenzo.
This is happening all over Yara. You just can't see it from so high up this mountain.
I can't look at this anymore. I didn't vote for Castillo. The war is over.
So that was a waste?
Está bien. Shoot the tree.
Także jak widzimy, już chyba jest misja ukończona. Tak, obraz warty 1000 słów. Następna misja, ona jest tutaj, no, tą to możemy cały czas kontynuować, bo to jest taka główna, główna. Te co są takie, to są takie poboczne, mniej ważniejsze.
All of a sudden, there's people in Concepcion that have been fighting ever since Castillo was elected.
My zrobiliśmy sobie jedną z takich pobocznych, mniej ważniejszych, bo najważniejsza to jest ta cała krew, znaleźć tajną bazę największego fana Rambo, nie? I to jest odległość prawie 7 km.
We're winning here? Are you drunk?
Talking about momentum.
Także te 7 km my sobie ogarniemy w następnym odcinku, czyli 8.
Nope.
Life is a storm of
He was just away from.
Tymczasem ja bym wam chciał podziękować serdecznie, że dotrwaliście do tego odcinka. Mam nadzieję, że cały obejrzeliście, który zajmował no, z 25 minut na oko. No i co? Oczywiście, jeśli wam się podoba, to pamiętajcie, żeby łapkować, komentować.
regrets.
No i co?
Regrets.
Do usłyszenia, do zobaczenia i cześć.